Hejka, witajcie na kanale TocaZoe, a dzisiaj robimy odcinek z takiego właśnie najnowszego dodatku z robieniem właśnie postaci. Wchodzimy sobie na postacie i tu mamy coś nowego, chyba nie. I tu sobie wybierzemy dorosłą. Damy ten odcień skóry, bo ja zawsze taki daję. O, zobaczcie, nowe fryzury. Taki kucyk. Mega ładna ta fryzura jest w ogóle, ej, fajna. Ale ta jest bardzo ładna też. O, ta też nawet ładna. Fajna właśnie. I jeśli nie wiecie, gdzie można zdobyć ten dodatek, wejdźcie do sklepu. Tam macie pod dołem takimi dodatkami. Jak macie główną część, to później są takie kabelki i trzeba kliknąć tam, gdzie jest ludzik. I właśnie tam wam się będzie pokazywał właśnie ten oto dodatek. Znaczy, przepraszam, niewyraźnie troszkę powiedziałam. Tam, gdzie jest taki ludzik mały namalowany. I my chyba sobie wybierzemy te włosy. O, fajnie. Dam ten kolor, ale chyba nie ma żadnych nowych kolorów. Nie ma nowych oczu. Dam sobie takie dla dziewczyny, czyli takie rzęsy ładne. Nos też chyba nie ma żadnego nowego. Daję ten, który mam zawsze. Brwi zrobimy takie, o, takie bym zrobiła. Sprawdźmy. I zobaczcie, jakie są super ubrania dla chłopców. Mega, a to jest akurat dla dziewczyny. Te dwa dla chłopców są super. To wiecie co? Zrobimy tak. Dziewczynę, chłopaka i dziecko. Tutaj mamy co? O, fajna taka jeansowe, trochę takie jeansowo-dresowe rzeczy. O, to jest akurat ładne. O, fajne, bardzo ładny sweter. Jeansy i właśnie takie ładna koszulka. Mam identyczny strój. Mam taki sweterek, taką koszulkę i takie jeansy, ale butów nie mam. Tutaj nie ma chyba nic nowego. O, patrzcie, jaka ładna sukienka. O, to jest takie bardziej takie szkolne, myślę, ale ładne na jakieś wyjście albo coś takiego. Nie mówię, że to jakiś zwykły po prostu sobie mundurek, tylko bardzo fajne. No, ładne, ale takie, no, tak sobie. To też ładne, ale i tak najbardziej ta stylizacja mi się podoba. Idziemy sobie teraz do czapek.
O, jaka fajna. Ale ona tu nie za bardzo pasuje. Bardzo ładna. Ja bym ją sobie kiedyś wzięła, ale nie dzisiaj. Czy mam jakiś nowy kapel? O! Patrzcie! Taki fioletowy, tylko za bardzo odstaje. To jest w stylu Hani z Gen Z. On lubi takie czapki, tylko bardziej takie, wiecie, jakieś czarne tak nakładać albo coś takiego. Tak woli Hania z Gen Z właśnie. Dobra. To też nic. Nic. O, wow, ale fajnie. Ej, zobaczcie. Ile tutaj fajnych jest tych. Te motylki nie za bardzo. To już bardziej, ale też nie to. Ta bardziej taka dla dzieci. Ta też. O, zobaczcie. No, mega ona jest ładna. Dobra, idźmy sobie teraz do okularów. O, zobaczcie, ja zawsze marzyłam, żeby mieć takie motylki albo ognie. Na jednym z odcinków od Mufiny zamawiała różne rzeczy i właśnie miała takie w ognie okulary. Coś mówiła, że tam źle widzieć, bo to tak właśnie tak było tak pofalowane, więc, ale ja myślę, że są fajne, więc no. Myślę, że tak. Okej. Tutaj mamy takie serduszka, ale chyba nie to. Tutaj chyba są też nowe. No nawet, tylko jakby nie było tego złotego. Nie. Albo to nie są nowe, nie wiem sama. Ale to te okulary idealnie tu pasują. Mi się mega to podoba. Tu nic, ale dziwnie by wyglądała. Tu też nic. Tu też chyba nic. I tu też. No jestem zdziwiona. Ale naprawdę fajne rzeczy trafiliśmy. I teraz robimy jakiegoś chłopaka z najnowszego dodatku. Myślę, że tu będzie trudniej, bo właśnie to może być... Bardziej w to grają dziewczyny, więc wątpię, że tu znajdziemy jakieś takie rzeczy. Więc używamy tylko tego dodatku i będzie mega trudno, myślę. Albo też możemy użyć innego. No to ja w sumie sobie wybiorę ten fryz, bo jest taki ciekawy z tego dodatku. Właśnie on jest. Nosek robię taki jak u tamtej dziewczyny. Brwi nie zmieniamy, kolor brwi jedynie. Tutaj wybrała to. Albo to nie, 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 to. Czekajcie, jeszcze zobaczymy, bo może tu są jeszcze bluzy dla tych chłopców. Ja nie wiem, bo ja dokładnie nie patrzyłam. Tak, bardziej patrzyłam za dziewczyną, więc wiecie. No, to też chyba nie... No to jest nowe, ale nie za bardzo pasuje.
No, paski mu to nie damy, nie, nie. Może jakieś okulary. Tylko że nie ma chyba żadnych dla chłopców. No to chyba chłopiec zostanie właśnie taki. I powiem wam, że przez ten nowy dodatek on nie jest zły. Taki luzacki po prostu, jakby szedł do szkoły, po prostu. A ta znów wyszła taka elegancka, jakby szła do jakiegoś centrum handlowym albo, nie wiem, do Starbucksa, coś takiego myślę. A teraz robimy małe dziecko. Okej, akurat nam się wylosował taki maluszek. Okej, włosy. No te są chyba za długie na malucha. Te tak nie widać oczu, więc chyba zrobimy takie jak u tamtej dziewczyny. Kolor włosów taki sam, nie wiem czemu. Nie krzyczcie na mnie, że nie zmieniam wszystkim, że robię wszystkim takie same kolory, więc po prostu taki kolor lubię i myślę, że nie jesteście źli, myślę. Sorry, ale tak się mylę, ja się stresuję trochę, wiecie? No. Zrobimy taką minkę, żeby to był bardziej taki aniołek, a nie taki diabeł jeden mały. I tu damy tą piękną oto bluzę chmurki. Jeden taki TikToker ma bluzę chmurki. I on w ogóle wszystko w chmurki lubi. Nie wiem, jak on się nazywa, ale myślę, że wiecie, o kogo chodzi. Ma dużo swetrów, ogólnie takie chmurki, garnitur w chmurki kupił, buty sam zaprojektował w chmurki. Był kiedyś w odcinku od Dominika Rupińskiego, jakby co. <laughs> Wiem, za dużo trochę gadam, no ale tak to wychodzi. Czy coś jeszcze mamy dla maluchów? Chyba nie, więc mamy oto tak właśnie zaprezentowałam ten dodatek. A tu już dalej jest taka moja rodzinka, a o tutaj taka stara już. Ona jest dość, o kurde, mam sorki, ale ja muszę mu zmienić minkę, bo ja nie lubię, jak ktoś ma taką minkę. Więc jak myślicie o tym nowym dodatku? On kosztował jakby co 5 zł, 4,99, więc bardzo fajna cena, myślę, że jak taki fajny dodatek z takimi fajnymi rzeczami, to naprawdę bajer.
Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Zostawcie łapki w górę, jeśli Wam się oczywiście podobało. No i do zobaczenia. Pa! Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają. Jak Mufinka mnie oglądasz, to tym bardziej Cię pozdrawiam.